Europa jest w wielkim niebezpieczeństwie. Polska zostanie zdradzona i zaatakowana. Gdy święty Michał Archanioł, przywódca niebiańskiej armii walczącej ze złem, przemawia, aby ostrzec ludzkość, powinniśmy uważnie go słuchać. Święty Michał niemal nigdy nie przekazuje tak jednoznacznych słów, a kiedy to robi, oznacza to, że zagrożenie jest realne i bardzo bliskie. Pilne ostrzeżenie dotyczące tego, co wkrótce wydarzy się w Europie, zostało właśnie przekazane przez niego za pośrednictwem ważnej wizjonerki z Kostaryki. To, co odróżnia tę wiadomość od innych, to powaga tonu i nagła potrzeba jej przekazania, bo obok Polski również cztery inne kraje są zagrożone. Święty Michał ujawnił, że niedźwiedź wkrótce się obudzi, wyposażony w urządzenia, których świat nie zna, a granice pięciu europejskich państw zostaną naruszone. Wskazał także, które państwo zostanie zaatakowane jako pierwsze. Najbardziej niepokojące jest to, że ci wrogowie już ukrywają się wewnątrz tych krajów, czekając na odpowiedni moment, by uderzyć od środka, podczas gdy inni zaatakują przez granice. Atak z dwóch stron, który zaskoczy te narody. Mamy bardzo mało czasu na przygotowanie. Co dokładnie święty Michał Archanioł przekazał na temat przyszłości Europy? Dlaczego Polska zajmuje w tej przepowiedni szczególne miejsce? Jak będziemy mogli się ochronić w obliczu wydarzeń, które zbliżają się tak szybko? Jeśli wierzysz w te ostrzeżenia święty Michał Archanioł, napisz w komentarzach: Święty Michał Archanioł, chroń Polskę. Święty Michał Archanioł, którego imię oznacza któż jak Bóg, jest obrońcą ludu chrześcijańskiego i strażnikiem Kościoła od najdawniejszych czasów. W Piśmie Świętym pojawia się jako wielki książę, który broni naród Boży przed siłami zła. W księdze Daniel jest opisany jako wielki książę strzegący swojego ludu. W Apokalipsie prowadzi aniołów do walki z smokiem. Dlatego kiedy święty Michał przekazuje tak jasny i bezpośredni komunikat jak ten, musimy wsłuchać się w niego z pełną uwagą. To nie są puste słowa ani ogólne zapowiedzi. To konkretne ostrzeżenia dotyczące wydarzeń, które mają się wkrótce rozegrać. Wizjonerka, która otrzymała te orędzia, Luz de Maria de Bonilla, jest znana z przepowiedni, które już wcześniej się spełniły. Otrzymała kościelne pozwolenie na ich rozpowszechnianie, co dodatkowo wzmacnia wiarygodność tych naglących ostrzeżeń. Od roku dwa tysiące piętnastego święty Michał przekazuje wiadomości coraz częstsze i coraz bardziej niepokojące. Na początku były to ogólne wezwania do modlitwy i nawrócenia. W ostatnich latach jednak orędzia stały się bardziej konkretne, wskazując na określone kraje i rzeczywiste wydarzenia.
Ostrzeżenie dotyczące Europy, a szczególnie Polski, zaczęło coraz bardziej wybijać się na pierwszy plan. Święty Michał wielokrotnie używa słowa pilne, mówiąc o sytuacji europejskiej. Posługuje się sformułowaniami takimi jak trzeba działać teraz, czas się kończy oraz przygotujcie się, dopóki jeszcze można. Wzmianka o niedźwiedziu, który ma się wkrótce obudzić, jest przez wielu rozumiana jako wyraźne odniesienie do Rosji, której narodowym symbolem jest właśnie niedźwiedź. Archanioł ostrzega, że ten niedźwiedź posiada możliwości nieznane światu zachodniemu, które ujawnią się w chwili ataku. Ale najbardziej niepokojące jest ostrzeżenie dotyczące wrogów, którzy już znajdują się wewnątrz samych europejskich narodów. Święty Michał zwraca uwagę, że niektóre grupy, przyjęte jako uchodźcy lub imigranci, w rzeczywistości są częścią większej strategii mającej osłabić Europę od środka. Wielu zadaje sobie ważne pytanie: dlaczego to właśnie Polska otrzymuje w tych przekazach tak szczególną uwagę? Kraj ten ma długą historię obrońcy wiary katolickiej w Europie i jest znany jako Chrystus Narodów. Czy to możliwe, że po raz kolejny Polska ma odegrać kluczową rolę w obronie chrześcijaństwa europejskiego? Odpowiedź może kryć się w ostrzeżeniu Archanioł. Posłuchaj uważnie relacji wizjonerki. Święty Michał Archanioł stanął przede mną z uniesionym mieczem, jaśniejszym niż kiedykolwiek wcześniej. Jego spojrzenie było zarazem pełne smutku i stanowczości. Mówił głosem, który brzmiał tak, jakby dochodził nie tylko od niego, lecz także od wszystkich aniołów pod jego dowództwem. Córko Boga, mam pilne orędzie dla Europy. Czas ostrzeżenia dobiega końca, a czas wypełnienia jest już bardzo blisko. Zapisz to, co ci pokażę i nie lękaj się powiedzieć wszystkim, bo lud Boży musi poznać prawdę. Wtedy święty Michał ukazał mi mapę Europy, a pięć krajów wyróżniło się czerwoną poświatą. Francja, Hiszpania, Włochy, Niemcy i Polska. Jednak Polska świeciła z większą intensywnością niż pozostałe. Archanioł powiedział: Francja będzie pierwsza, która upadnie. Z jej wielkich miast, szczególnie z Paryża, rozbłysną płomienie zniszczenia, podsycane atakami tych, których wróg Boga umieścił w sercach wielu spośród tam żyjących. Francja upadnie z rąk tych, których przyjęła z tak wielką hojnością. Nie przyszli, by stać się częścią narodu, lecz by przejąć go od środka. Widziałam, jak tłumy wychodziły na ulice Paryża, Lyonu i Marsylii. Nie były to pokojowe manifestacje, lecz skoordynowane ataki na kościoły, budynki rządowe i francuskie symbole kultury.
Święty Michał kontynuował. Hiszpania będzie następna. Barcelona będzie cierpieć aż do wyczerpania, niszczona działaniami tych, którzy od lat planują jej zagładę. Madryt zadrży pod naporem nienawiści tych, którzy atakują go od środka. Hiszpania, która niegdyś była głosem wiary katolickiej na świecie, teraz jest pogrążona we śnie i nie dostrzega zagrożenia. Zobaczyłam wtedy Włochy, a święty Michał mówił o nich ze szczególnym smutkiem. Włochy, kolebka widzialnego katolicyzmu, będą cierpieć w podobny sposób. Zostaną zaatakowane z wielką furią, nie tylko przez siły zewnętrzne, lecz także przez tych, którzy już w nich mieszkają. Rzym jest w niebezpieczeństwie. Watykan jest zagrożony. Wierni słudzy Chrystusa staną wobec prześladowań, nawet w murach, które powinny ich chronić. Gdy zapytałam o Niemcy, święty Michał odpowiedział: Niemcy, które niegdyś były centrum reformacji dzielącej Kościół, teraz staną się centrum nowego rozłamu. Ich gospodarka, która wygląda na silną, załamie się szybko. Niemiecki naród ogarnie panika, gdy zobaczy, jak jego instytucje rozpadają się jedna po drugiej. Wreszcie zwrócił się ku Polsce, a jego ton zmienił się. Pojawiła się szczególna powaga. Polska jest w wielkim niebezpieczeństwie. Niedźwiedź, który wydaje się spać, tylko czeka na właściwy moment. Jego środki działania są nieznane innym krajom i wywołają ogromne zaskoczenie. Polska zostanie zaatakowana nie tylko przez siły zewnętrzne, lecz także zdradzona od środka. Święty Michał pokazał mi wtedy coś przerażającego. Widziałam, jak ludzie mieszkający w Polsce, lecz nie należący do niej sercem, czekają na rozkazy, by działać przeciwko narodowi, który ich przyjął. Są ukryci w różnych miastach, szczególnie blisko wschodniej i północnej granicy. Inwazja będzie zaplanowana i nastąpi z zaskoczenia, wyjaśnił święty Michał. Polacy będą zajmować się codziennymi sprawami, kiedy zorientują się, że są pod atakiem. Z lądu i z powietrza kraj zostanie otoczony. Zapytałam Archanioł, kiedy to nastąpi, ale odpowiedział jedynie: nie zostało mi dane ujawnić dnia ani godziny, tylko to, że jest to bardzo blisko. Znaki są już widoczne dla tych, którzy mają oczy, by je dostrzec. Gdy śnieg okryje Europę, a inne kraje znajdą się w zimie, zagrożenie będzie większe. Święty Michał pokazał mi wtedy kolejną część tych wydarzeń. To nie tylko fizyczny atak przygotowywany przeciwko Europie, lecz także atak duchowy. Wróg chce zniszczyć nie tylko narody, ale i wiarę ludzi. Chce wymazać każdy widzialny znak woli Boga na tych ziemiach, które były kolebką chrześcijaństwa. Widziałam, jak kościoły będą atakowane, święte wizerunki niszczone, a kapłani prześladowani.
Była to wizja, która sprawiła, że zapłakałam, a święty Michał położył rękę na moim ramieniu, aby mnie pocieszyć. Nie płacz, córko Boga, powiedział, bo mimo tego wszystkiego Pan nie opuści swojego wiernego ludu. Dlatego tu jestem, aby ostrzec i przygotować, a nie wywołać rozpacz. Archanioł wyjaśnił następnie, że Polska, mimo iż stoi w obliczu poważnego zagrożenia, ma szczególną ochronę. Polska została poświęcona Królowej Niebios, a to poświęcenie jest potężną tarczą. Wtedy zobaczyłam światło rozprzestrzeniające się nad całą Polską. To światło utworzyło trójkątną tarczę nad narodem. Ona będzie ochroną polskiej duszy. Święty Michał pokazał mi potem klęski żywiołowe, które będą towarzyszyć tym wydarzeniom. Rdzeń ziemi jest pod wpływem magnetyzmu ciała niebieskiego, które się zbliża. Europa doświadczy zimy, jakiej nie widziała od bardzo dawna, z ekstremalnymi zamieciami i przenikliwym mrozem. Wielu pozostanie bez energii elektrycznej, bez ogrzewania, bez środków komunikacji. Widziałam europejskie miasta pokryte śniegiem i lodem, ludzi szukających schronienia, długie kolejki po żywność i wodę. Gdy zapytałam święty Michał, co ludzie powinni zrobić wobec tego wszystkiego, odpowiedział stanowczo: lud Boży musi być przygotowany, nie tylko duchowo, ale i materialnie. Powinni mieć żywność długoterminową, wodę, podstawowe lekarstwa, środki ogrzewania niezależne od elektryczności, świece, zapałki. Powinni posiadać Pisma Święte i książki z modlitwami na papierze, a nie jedynie w formie cyfrowej. Ale ponad wszystko Archanioł podkreślił przygotowanie duchowe. Ludzie powinni korzystać z sakramentów, dopóki są jeszcze łatwo dostępne. Spowiedź powinna być częsta. Eucharystię należy przyjmować z czcią i wdzięcznością. Różaniec trzeba odmawiać codziennie, bo jest tarczą przeciwko złu. Dla Polski święty Michał miał szczególne wskazania. Naród polski powinien zwrócić się do swojej królowej i matki bardziej niż kiedykolwiek. Powinien odnowić swoje oddanie niepokalanemu sercu Maryi. Powinien odwiedzać sanktuaria maryjne, dopóki wciąż można to robić swobodnie. Nabożeństwo do Matki Bożej Częstochowskiej ma w tym czasie szczególne znaczenie. Święty Michał wyjaśnił mi wtedy, dlaczego Polska ma tak centralną rolę w tych wydarzeniach. Polska leży w geograficznym centrum Europy, ale jest również w centrum duchowych planów Boga. Tak jak w przeszłości naród polski bronił chrześcijaństwa przed najazdami, tak i dziś jest ponownie wezwany, by być bastionem wiary. Archanioł pokazał mi, jak po okresie wielkiego cierpienia Polska się podniesie.
Wiara w Polsce będzie wystawiona na próbę jak nigdy dotąd. Przyjdą pokusy wszelkiego rodzaju, ale Polska wytrwa, bo jest przyzwyczajona do stawiania czoła trudnościom. Przeszła przez wiele doświadczeń w swojej historii, przetrwała i przetrwa ponownie. Gdy zapytałam święty Michał, dlaczego ujawnia to wszystko właśnie teraz, odpowiedział, bo czasu jest mało, a wielu wciąż śpi, bo Pan w swojej nieskończonej miłosierdziu zawsze ostrzega, zanim pozwoli, by objawiła się sprawiedliwość. Bo wciąż jest czas, choć niewiele, aby wielu mogło się nawrócić i zostać ocalonych. Święty Michał zakończył swoje orędzie pilnym wezwaniem. Powiedz ludowi Bożemu, by nie lękał się tych, którzy mogą zranić ciało, lecz tego, który może zniszczyć duszę. Powiedz im, że Pan nie opuszcza swoich, nawet w najtrudniejszych chwilach. Powiedz im, by modlili się bez przerwy, by czuwali nieustannie, by byli przygotowani. Jego ostatnie słowa były skierowane szczególnie do Polski. Powiedz Polakom, że ich wiara będzie ich najsilniejszą tarczą. Powiedz im, że nabożeństwo do Bożego Miłosierdzia, które narodziło się na ich ziemi, będzie dla nich światłem w najciemniejszych chwilach. Powiedz im, że tak jak święty Jan Paweł drugi uczył ich, by się nie bali, tak teraz powinni okazać tę odwagę w obliczu tego, co nadchodzi. Luz de Maria zakończyła swoją relację ze łzami w oczach. To było przesłanie, które powierzył mi święty Michał Archanioł. Poprosił mnie, abym przekazała je wszystkim, nie po to, by wzbudzić strach, ale by obudzić sumienia i przygotować serca na to, co ma nadejść. Te słowa święty Michał Archanioł są nie tylko ostrzeżeniem, ale wezwaniem do działania dla wszystkich chrześcijan, zwłaszcza dla Polaków. To moment, by słuchać, rozważać i działać. To, co dziś widzimy w Europie, potwierdza wiele obaw wypowiedzianych przez święty Michał. Wzrost ataków na wartości chrześcijańskie, nieporządek społeczny, niechronione granice oraz napływ ludzi, którzy chcą niszczyć, a nie budować. Polska, jak powiedział Archanioł, ma szczególną rolę w tym momencie historii. Nie jest przypadkiem, że naród, który dał światu święty Jan Paweł drugi i nabożeństwo do Bożego Miłosierdzia, jest teraz wezwany, by stać się światłem wiary w czasach ciemności. Złączmy nasze serca w modlitwie. Święty Michał Archanioł, obrońco Kościoła i strażniku ludu Bożego, zwracamy się do Ciebie w tej chwili zagrożenia. Wyciągnij swój miecz światła nad Europę, szczególnie nad Francję, Hiszpanię, Włochy, Niemcy i Polskę. Chroń te narody przed siłami zła, które zagrażają im od wewnątrz i z zewnątrz. Obudź uśpione serca, aby dostrzegły niebezpieczeństwo i szukały schronienia u Pana. W sposób szczególny prosimy Cię za Polskę, ziemię świętych i męczenników. Niech światło Częstochowa nadal świeci nad tym narodem, umacniając go do roli, którą powierzył mu Bóg.
Matko Boża, Królowo Polski, otocz swoim płaszczem wszystkie polskie domy. Niech wiara zachowana przez tak wiele prób na przestrzeni dziejów będzie teraz tarczą przeciwko nowym zagrożeniom. Święty Jan Paweł drugi, umiłowany synu Polski, wstawiaj się za swoją ojczyzną i za całą Europą, którą tak bardzo kochałeś. Naucz nas, byśmy się nie bali, nawet gdy ciemność zdaje się posuwać naprzód. Niech Europa przypomni sobie swoje chrześcijańskie korzenie i niech zwróci swój wzrok ku niebu. Amen.